Termodynamika, silnik Carnot. W przemianie izotermicznej ciepło dostarczane do układu wyraża się wzorem Q równa się ten wzór. Wyprowadź wzór na sprawność i oblicz jej wartość dla silnika pracującego w zakresie temperatur T jeden i T dwa. Otóż cykl Carnot składa się z dwóch przemian. Izotermiczne rozprężanie, adiabatyczne rozprężanie, izotermiczne sprężanie i izotermiczne i adiabatyczne sprężanie. Podczas e, przemian adiabatycznych przy rozprężaniu jest wykonywana przez gaz praca, czyli gaz część swojej energii wewnętrznej zamienia na mechaniczną otoczenia i podczas sprężania adiabatycznego gaz pobiera pracę, czyli część energii mechanicznej otoczenia zamienia się na energię wewnętrzną gazu. Nas przemiany adiabatyczne na początku nie będą interesować. Sprawność silnika Carnot wygląda w ten sposób. Q jeden ciepło pobrane, Q dwa ciepło oddane. Zgodnie z tym, co autor, autor zadania powiedział na wstępie, ciepło oddane Q dwa wyrażać się będzie wzorem N R T dwa logarytm naturalny, z czego? Z V C do V D. To jest sprężanie izotermiczne. I Q jeden rozprężanie izotermiczne. N R w temperaturze dzieje się to T jeden i stosunek objętości jest V B do V A. Dzielimy stronami te dwa równania. Zobacz, co, co upraszcza się z prawej strony N R. I prawa strona to jest T dwa do T jeden logarytm z tych stosunków objętości. Rozpatrzyliśmy to, co dotyczy przemian izotermicznych. Teraz przemiany adiabatyczne.
Wszyscy wiemy, że każdą przemianę adiabatyczną opisuje równanie Poissona P V do K równa się konstans. Ale nas to równanie za bardzo nie interesuje, bowiem w nim występuje ciśnienie, a my tu mamy do czynienia z temperaturami i objętościami. W związku z tym przejdźmy od tego ciśnienia do objętości i temperatur. Każdą przemianę, niezależnie czy to adiabatyczna, czy izotermiczna, czy jakakolwiek inna, opisuje równanie stanu gazu doskonałego. Wyznaczamy z niego ciśnienie. I to ciśnienie wstawiamy tu, w to miejsce. Otrzymujemy taką zależność. No to te konstans, konstans na jedną stronę i mamy równanie zawierające temperaturę i objętość, opisujące przemianę adiabatyczną. No to w takim razie opisujemy T jeden V B. T jeden V B do K minus jeden równa się T dwa V C do K minus jeden. I drugie równanie opisujące drugą przemianę adiabatyczną T jeden V A do K minus jeden równa się T dwa V D do K minus jeden. Dzielimy stronami te dwa równania. Zobacz, jaką prostą zależność otrzymujemy. No to teraz popatrz. Logarytm w liczniku i logarytm w mianowniku są takie same, czyli ich stosunek jest równy jedności. No to Q dwa do Q jeden z tego równania wynika, że jest równe T dwa do T jeden. Wstawiamy do wzoru na sprawność silnika za Q dwa do Q jeden, T dwa do T jeden i otrzymujemy wartość trzy dziesiąte.